Witajcie widzowie Motopasji i widzowie Rally.pl. Sobota w rajdzie Akropolu spodziewanie przyniosła bardzo dużo dramatów, bardzo dużo ciekawych rozstrzygnięć. Wszakże był to najdłuższy dzień rajdowy, 6 odcinków specjalnych, 140 km ścigania. Najlepiej z tymi kilometrami poradzili sobie Kalle Rovanpera i Jonne Halttunen, ale zanim doszło do tego, że objęli oni prowadzenie, przez bardzo długi czas byli na najniższym stopniu podium. Od początku dzisiejszego dnia bowiem o zwycięstwo walczyli Thierry Neuville i Sebastian Ogier, praktycznie wymieniając się prowadzeniem po kolejnych odcinkach specjalnych przedpołudniowej pętli. Podobnie było też z walką o szóste miejsce, gdzie Takamoto Katsuta dzielnie stawiał czoła Daniemu Sordo i właśnie raz kierowca Toyoty był wyżej, a raz kierowca Hyundai'a. Również i ta walka w pewnym momencie się zakończyła, ale o wszystkim opowiemy sobie po kolei, pojedynczo od liderów klasyfikacji generalnej, czyli Kalle Rovanpery i Jonne Halttunena. Tak jak już wspomniałem, zaczęli dzień od miejsca trzeciego, ale wygrali pierwszy odcinek specjalny, czym dali sygnał o tym, że chcą walczyć o więcej. Na kolejnych próbach niemal cały czas byli na pierwszych miejscach i nie mając większych problemów awansowali po błędach swoich kolegów, bo choć wygrywali próby, to te zwycięstwa były minimalne, o dosłownie ułamki sekund. Na przykład dwie pierwsze próby popołudniowej pętli wygrali z Sebastianem Ogier o zaledwie 0,2 sekundy. A mówię z Sebastianem Ogier akurat dlatego, że już na pierwszym odcinku popołudniowej próby z rywalizacji odpadł Thierry Neuville, pozostawiając w walce tak naprawdę duet Toyoty Ogiera i Rovanperę. I zacząłem się nawet zastanawiać, czy możemy się spotkać z Team Orders, czy może się zdarzyć taka sytuacja, że Kaj Lindström, który pełni w tym tygodniu, w ten weekend funkcję szefa zespołu Toyoty, nakaże Sebastianowi Ogier przepuszczenie Rovanpery. Napiszcie w komentarzach, co wy myślicie o tym, czy mogłoby dojść do takiej zamiany miejsc. Moim zdaniem jest to mało prawdopodobne, ale w sumie z drugiej strony Kalle jeszcze mistrzem nie jest. Ogier już mistrzem w tym roku nie będzie. W związku z tym, żeby uciekać przed Neuvillem i przed Evansem, tego typu zagrywka mogłaby się wydarzyć. Z drugiej strony przecież Evans jest w tym samym zespole, to też byłaby trochę nie fair zagrywka wobec niego. Napiszcie, co o tym myślicie. Tak czy inaczej, Kalle Rovanpera po dzisiejszym dniu lideruje w rajdzie, a jego najgroźniejszym rywalem jest znajdujący się o ponad 2 minuty za nim duet Dani Sordo-Candido Carrera, najszybszy z duetów Hyundai'a. Są tacy, co mówią, że Sordo jest już W czasie, który predysponowałby go do przejścia na tą pełną emeryturę. I owszem, myślę, że można by się z tym zgodzić. Jest wielu młodych kierowców, którzy czekają na szansę w samochodzie Rally One, ale z drugiej strony Sordo po kilku troszkę słabszych występach pokazuje właśnie znowu świetne tempo. Cały czas przecież były te miejsca gdzieś tam w okolicach 5., 6, ale korzystając z błędów rywali, a samemu ich nie popełniając, dojeżdżają ostatecznie na metę sobotniego etapu na drugim miejscu. Fakt, tracą 2 minuty i 4 sekundy, a zaledwie 5 równe sekund za nimi jest trzecia załoga, czyli Elfyn Evans i Scott Martin. Ale to jednak Dani Sordo jest w tym momencie z przodu. Zatem 5 sekund dalej kompletując podium, kontrkandydaci do tytułu Mistrzów Świata w tym momencie po odpadnięciu Thierry'ego Neuville'a już raczej jedyni Elfyn Evans i Scott Martin. Czwarte miejsce na początku dzisiejszego dnia. Konsekwentna jazda, unikanie błędów, chociaż był problem techniczny na trzecim odcinku, czyli na ostatniej próbie przedpołudniowej, który sprawił, że spadli z czwartego na piąte miejsce. Popołudniowa pętla pozwoliła im jednak odrobić czas i ostatecznie są na tym trzecim miejscu, niewiele tracąc do Daniego Sordo. Biorąc pod uwagę, że jutro mamy niewiele ścigania, mamy tylko jeden długi OS Tarzan i skrócony Power Stage do zaledwie 9 km, czyli tej rywalizacji jutro mamy coś około 40 zaledwie kilometrów wobec 140 dzisiaj. Nie jest to dużo, ale 5 sekund to jest różnica, którą jeszcze można wykorzystać, którą jeszcze można obrócić na swoją korzyść. Do przedostatniej próby liderem rajdu był Sebastian Ogier, pilotowany przez Vincenta Landisa, i oni mieli kilkanaście sekund przewagi nad Rovanperą. Na ostatniej próbie najpierw złapali kapcia, a następnie uszkodzili zawieszenie i teraz napiszę wam to na ekranie, jeżeli by się to zmieniło. Jednak w oficjalnych wynikach nadal figurują na miejscu czwartym ze stratą 3 minut i 44 sekund, zatem minuty 35 do Elfyna Evansa, a mając przewagę minutową nad Ottem Tanakiem, który pomimo tych swoich wielkich problemów w piątek rano jest w tym momencie już na piątym miejscu i dzisiaj też jechał z całkiem niezłym tempem, do czego przejdziemy za chwileczkę. Tak czy inaczej, Sebastian Ogier mimo dobrej, bardzo równej, typowej dla siebie jazdy, walki o zwycięstwo w generalce, a nie o zwycięstwo OS-owe, cały czas gdzieś tam czasy, drugie, trzecie, drugie, trzecie, popełnił jednak błąd i wysnułem taką tezę, jadąc z tego ostatniego odcinka z kolegami na temat Sebastiana Ogier, że może to już jest czas, żeby pomyśleć faktycznie już o takiej całkowitej emeryturze, bo zwróćcie uwagę, że w tym roku Sebastian Ogier albo wygrywa rajd, albo go nie kończy, albo ma na nim poważne problemy. Może wynikać to z tego, że nadal jest świetnym i bardzo szybkim kierowcą, ale jest wielu młodych, zwłaszcza Rovanpera, którzy są od niego po prostu szybsi, efektem czego W tym momencie Sebastian Ogier, żeby dalej wygrywać, zaczyna jechać szybciej, niż pozwalają na to jego umiejętności. Napiszcie, co o tym sądzicie. Zatem pomimo 3 minut 40 sekund kary, Ott Tanak, Martin Järveoja, gdyby nie ta kara, byliby na drugim miejscu, bo mają 4 minuty 49 sekund straty, więc mieliby gdzieś około minuty straty do Rovanpery. Dzisiaj dobre tempo, równa jazda, cały czas okolice piątego, czwartego czasu, przy czym Ott dzisiaj odkurzał. Przed nim jechał tylko Jurdis Serderidis, który jest 20 któryś w generalce, nawet nie wspominajmy głębiej o tym. Zatem piąte, czwarte czasy, czyli czasy gdzieś, no można powiedzieć, na początku drugiej połowy stawki Rally One, to są dobre czasy. To są czasy, które właśnie pozwoliły mu utrzymać się w miarę blisko czołówki i skorzystać z błędów. Błędów, które popełnił nie tylko Sebastian Ogier, nie tylko Thierry Neuville, ale również znajdując się w tej chwili na szóstym miejscu w klasyfikacji generalnej ze stratą minuty i 25 sekund do Otta Tanaka, a 6 minut i 16 sekund do prowadzącego duetu z Finlandii jest Esapekka Lappi i Janne Ferm. Oni zaczęli dzisiejszy dzień od pecha, na drugiej próbie musieli zmieniać koło, stracili właśnie bardzo dużo czasu, odpadli też z rywalizacji o podium, bo przecież byli bardzo wysoko. Potem już taka spokojniejsza jazda, szóste, siódme czasy i na ostatniej próbie mieli duże problemy techniczne. Na ostatniej próbie zepsuła się znów przekładnia napędowa w ich Hyundaiu, efektem czego odnotowali 15 czas i spadli za Otta Tanaka i Martina Järveoję. Ostatnią załogą Rally One, o której na pewno trzeba powiedzieć, są Takamoto Katsuta z Aaronem Johnstonem. Wydaje mi się, że chyba Takamoto w tym sezonie po prostu reprezentuje taki poziom. To jest mniej więcej najwolniejszy kierowca samochodu Rally 1. Miał duże szczęście, które dało mu to podium w Finlandii, ale poza tym to jest solidny zawodnik, który w razie czego może dowieść punkty. No w tym przypadku tego w razie czego nie ma. Mamy czwartego kierowcę w osobie Katsuty, zatem on nie punktuje dla zespołu. I dzisiaj mieli spina, potem na jednym z OS-ów dwukrotnie zmieniali kapcie, efektem czego spadli z pozycji piątej na siódmą. No i ta siódma pozycja, trochę pechowa, jest tą, z którą kończą dzisiejszą rywalizację. I jest już poprawka, bo właśnie cały czas sprawdzam czasy. Sebastian Ogier, Vincent Landais. Większe straty są na dziewiątym miejscu w klasyfikacji generalnej, zatem Tanak jest czwarty, Lappi jest piąty, Katsuta jest szósty i jest to ostatni z tych liczących się w tym momencie jeszcze w walce samochodów Rally One. O dużym pechu musi mówić oczywiście Thierry Neuville, który jest przecież Był do tego momentu głównym kontrkandydatem obok Elfyna Evansa do walki o Mistrzostwo Świata z Kalle Rovanperą. Niestety uszkodzony samochód Super Rally. Jutro pozostanie walka o Power Stage, przy czym będzie jechał zapewne jako pierwszy na trasie, no bo nawet Jourdan Serderidis będzie zapewne jechał za nim, chociaż w tym momencie widnieje na 26. pozycji w klasyfikacji generalnej pomimo Super Rally, no tak, ale jeszcze wszyscy nie ukończyli tego odcinka. Zobaczymy, o tym opowiemy sobie na pewno jutrzejszego dnia przy okazji omawiania całego rajdu i podsumowywania go. To teraz odwrotnie niż wczoraj przechodzimy do podsumowania i omówienia kategorii WRC2, czyli tej, w której mamy dwie polskie załogi, którym różnie się dzisiaj wiodło. Ale w całym rajdzie, w tym momencie, wśród samochodów RC2 i w klasie WRC2 prowadzi Andreas Mikkelsen z Torsteinem Eriksenem. Gdzieś tam po drodze w ciągu dnia rosyjska załoga Tok Sportowej fabrycznej Skody odpadła z rywalizacji, jakoś mi ich wcale nie żal. A Andreas Mikkelsen to też jest dla mnie dość podejrzany temat, dlatego że jak wiecie, jak pamiętacie, Andreas Mikkelsen złapał dwa kapcie wczorajszego dnia już na początku rywalizacji, potem jeszcze trzeci i po tych trzech kapciach był na 21. pozycji w generalce na zaledwie 12 WRC2 i teraz w ciągu dzisiejszego etapu wygrywał w pierwszej pętli i w drugiej pętli wszystkie odcinki specjalne, przy czym w pierwszej pętli drugiego na metach odcinków specjalnych zawodnika wielokrotnie wyprzedzał o grubo ponad sekundę na kilometrze. I to są wyniki dla mnie podejrzane. No, sekunda na kilometrze to nie wynika z czystego talentu. Zastanawiam się z czego. Czy coś jest nie tak ze Skodą Andreasa? Jest to dla mnie bardzo podejrzane, nie podoba mi się to. Mam nadzieję, że znajdą się tacy, którzy w jakiś sposób się temu tematowi przyjrzą, bo 20 sekund na odcinku specjalnym, sekunda na kilometrze, nad takimi kolegami jak Greensmith, jak Fourmaux. No Mikkelsen nie jest aż o tyle od nich szybszy. Naprawdę nie wiem, jaką musiałby mieć dyspozycję, żeby aż tak szybko podróżować po tych dzisiejszych odcinkach specjalnych. Efektem czego ostatecznie melduje się na 7. miejscu w generalce i lideruje w klasie WRC2. Drugi jest właśnie Gus Greensmith, który to na ostatnim odcinku dzisiejszego dnia oddał to prowadzenie i traci do Mikkelsena 5,2 sekundy. Greensmith, który no nie miał dzisiaj jakiegoś super dnia. Ósme czasy, piąte czasy, kilka podium osowych dają mu to drugie miejsce, zaledwie 0,4 sekundy.
Zatem minimalna różnica, ale biorąc pod uwagę właśnie to niesamowite i nie wiadomo z czego wynikające tempo Mikkelsena, trudno jest oprzeć się wrażeniu, że Gus Greensmith nie będzie jutro walczył z Mikkelsenem, ale będzie skupiał się na utrzymaniu swojej pozycji, którą ma dość bezpieczną, bo trzeci w klasyfikacji WRC2 jest Yohan Rossel z Arnaudem Dunandem. Oni też dzisiaj nie mieli najszczęśliwszego dnia, też złapali kapcia, też ich to kosztowało trochę czasu, natomiast ostatecznie utrzymują podium w swojej klasie. Czwarte miejsce dla Gregora Munstera, który jednocześnie jest liderem klasyfikacji WRC2 Challenger. Gregor Munster, Luis Luca dzisiejszy dzień zaczęli od czasów na poziomie 9, 7 w swojej klasie, 5. Potem udało się być kilka razy czwartym, no i tak też skutkuje to takim miejscem na koniec dzisiejszego dnia. Piąte miejsce, awansujący na ostatnim odcinku specjalnym kosztem Lauri Jony, Adrian Fourmaux, Aleksander Koria. To są goście, którzy liczyli się w walce nawet o zwycięstwo w tej klasie, ale niestety ostatecznie musieli się pożegnać z tym. Po pierwsze wczoraj po kapciu, po drugie wczoraj po drugim kapciu, który kosztował ich spadek aż na 11. pozycję w WRC2. Dziś Adrian Fourmaux jechał dość nierównym tempem, były drugie czasy w WRC2, były 10., był ósmy czas, drugi, trzeci. Ostatecznie daje to na mecie dzisiejszego dnia piątą pozycję w kategorii WRC2. Szóste miejsce, czyli to, które nas najbardziej będzie interesować, Kajetan Kajetanowicz, Maciek Szczepaniak. Myślę, że chyba można o nich powiedzieć pechowcy dnia. Kapcie w przedpołudniowej pętli, kapcie w popołudniowej pętli, wczoraj kapcie, o tym Kajetan mówił zresztą w tym krótkim wywiadzie, którego mi wczoraj udzielił. Jeśli tego nie widzieliście, to odwińcie sobie wczorajszego vloga. I ostatecznie w tym momencie do Adriana Fourmaux traci 7,9 sekundy, ale co istotne, do Gregora Munstera traci tych sekund 33 i jest drugi w kategorii WRC2 Challenger, co jest bardzo istotne, Sami Pajari nie jedzie, więc jest bezpośrednim konkurentem Kajetana w tej kategorii i Kajetan wychodzi na to, że wyniesie z tego rajdu na chwilę obecną zdecydowanie więcej punktów i myślę, że chyba wobec tej straty, która do podium WRC2 wynosi obecnie 2 minutę i 10 sekund, a do zwycięstwa w WRC2 Challenger te 33 sekundy, myślę, że Kajto skupi się przede wszystkim na utrzymaniu swojej pozycji, a może Gregor Munster też popełni błąd. Na to pewnie musimy patrzeć, aczkolwiek nikomu nie życzymy oczywiście źle. Lauri Joona, Tuukka Semeika to są pechowcy końcówki tego dzisiejszego dnia, bo na ostatnim odcinku specjalnym to oni złapali kapcia, ostatecznie spadając właśnie na trzecie miejsce w Challengerze, na siódme w kategorii WRC2. Ósmy Alessandro Cachoń, Z Jardinem, natomiast 9. Robert Wirwesz, Craig Drew, 10. Martin Prokop, Michal Erst i Mikołaj Marczyk i Szymon Gospodarczyk są na 11. miejscu w klasie. Przy czym tutaj mamy parę kontrowersji. Ja jeszcze spróbuję się dowiedzieć, z czego one wynikały, bo za chwilę dojedziemy do serwisu. Jeśli mi się uda coś dowiedzieć, to wrzucę Wam teraz wstawkę.
I już wszystko wiem, przed chwileczką udało mi się zamienić z Miko dwa słowa. Otóż na odcinku numer 10 Sami Pajari po prostu popełnił błąd na water splashu, silnik nabrał wody i się zatrzymał. Nie było żadnej okejki ani nic takiego, kiedy Miko z Szymonem dojeżdżali w to miejsce, więc Miko zwolnił, nie wiedząc, jakie może być niebezpieczeństwo, i niestety też silnik w Skodzie Polaków nabrał tego samego niekorzystnego dla niego trunku we niewłaściwe na pewno otwory. I niestety w związku z tym został Polakom nadany taki, a nie inny czas, czas niekorzystny, czas, który przekłada się na to, że mają dość dużą stratę, ale poza tym, no to z tempa myślę mogą być zadowoleni. Wracamy do ciągu dalszego vloga.
Natomiast podczas odcinka specjalnego numer 10, drugiego przejazdu odcinka Pawiliani, nastąpiły różne dziwne akcje. To tam właśnie z rajdem pożegnał się Thierry Neuville, to tam problemy miał Sami Pajari, to tam kapcia miał Kajetan Kajetanowicz i tam też zatrzymywał się w samym Pajarim właśnie Miko Marczyk, tracąc bardzo dużo czasu. Zatrzymywał się na tym odcinku też Martin Prokop, który z jakiegoś powodu otrzymał za ten odcinek aż o 7 minut lepszy czas od sędziów od Miko. O 7 minut. To jest bardzo, bardzo duża różnica. Ciężko zrozumieć w zasadzie, z czego wynikająca. Tak jak mówię, postaram się tego dowiedzieć i jeśli mi się uda, to Was o tym poinformuję. Jak widzicie zatem, sobota w rajdzie Akropolu obfitowała w przeróżne dramaty, w przeróżne rozstrzygnięcia, niekoniecznie będące po myśli kierowców, zwłaszcza naszych. Na pewno liczyliśmy na coś więcej, ale rajd się jeszcze nie kończy. Jeszcze 3 odcinki specjalne jutrzejszej rywalizacji, o których opowiemy sobie jutro, podsumowując jednocześnie cały rajd. Ja Wam tymczasem bardzo dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że ten vlog był dla Was ciekawy i do zobaczenia.